Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie przy ulicy Aluzyjnej na Białołęce, na czwartym piętrze w ośmiopiętrowym nowoczesnym wieżowcu, budowanym w dwa tysiące trzecim roku. Mieszkanie w dobrym stanie, można wprowadzać się bez żadnych inwestycji. Mieszkanie składa się z łazienki z W C, sypialni oraz, co bardzo ważne, widnej kuchni wraz z dodatkowymi oknami z wykuszem, czyli w części kuchennej są jakby trzy okna. Pozostają meble kuchenne w ramach ceny. No i część kuchenna jest prześwitem na duży pokój. Duży pokój z wyjściem na loggię. Mieszkanie o powierzchni pięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych i cenie dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych, dodatkowo dziesięć tysięcy złotych za miejsce garażowe w garażu wielopoziomowym obok budynku. Cena całości dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. To jedynie pięć tysięcy pięćset złotych za metr kwadratowy. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko i dlatego Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości zaprasza do oglądania.